W której Błysk i ja schładzamy się w najgorętsze dni. Wokół niej grunt jest przyjemnie błotnisty i można się tam wys- wy, wytarzać w glinie. Od czubka nosa po koniuszek ogona. Machaj zatrzymał się obok wysokiej brzozy i położył kość na ziemi. Wr, wr, u, f, zawarczał, a potem zaczął grzebać w ziemi przy drzewie, rozpryskując wokół trawę i błoto. Machaj potrafił kopać dziury prawie równie dobrze jak Karol Kret. W końcu wygrzebał głęboką jamę. Wrauf, warknął groźnie jeszcze raz. Położył kość w dole i, del- i dokładnie ją zakopał, tak że nie było po niej śladu. Oskar zrobił dokładnie to samo, jak pod inną brzozą. Oskar zrobił dokładnie to samo, tylko pod inną brzozą. Próbował zawarczeć tak groźnie jak jego tata, ale wyszedł mu raczej pisk. Kopał równie zapamiętale, co Machaj i przez chwilę nie było go widać poza fu, fruwających na wszystkie strony kawałków darni i grudek ziemi. Kiedy wykopał głęboką jamę, włożył do niej swoją kość i zakopał ją dokładnie.
Co za głupie psy, odezwał się Błysk, żeby zakopywać w ziemi obiad. Przecież w ten sposób nie da się go zjeść. Po skończonej pracy psy wróciły z, z zagajnikami. Zagajnika szły tak jak wcześniej. Pierwszy Machaj, za nim Oskar. Tym razem uznały za stosowne nas zauważyć i odezwać się do nas. A więc wróciliście do domu, chłopcy, burknął Machaj i zmarszczył nos, odsłaniając grube, żółte kły. Szkoda, było mu tak miło i spokojnie, kiedy was nie było. Żadnych awantur z nieposłusznymi uciekinierami z pastwiska. Oskar nic nie powiedział, tylko wpatrywał się w mój ogon. Bardzo lubi za nim gonić i wisieć na nim, ale nie śmie tego robić, kiedy Machaj patrzy. Machaj jest dla niego bardzo surowy i chce, żeby Oskar wyrósł na porządnego jamnika. Kiedy są razem, Oskar robi tylko to, co Machaj. Machaj ziewa, ziewa i Oskar. Machaj śpi na najwyższym stopniu schodów. Oskar śpi na stopniu niżej, a kiedy Machaj niesie w pysku wielką kość, Oskar też niesie kość, tylko mniejszą.